Dajcie mi to, zostawcie mi moją truskawkę! Co wy myślicie, że to ja mam? Wy to chcecie, żebym poszedł kraść? Zabieracie mi moją truskawkę? Nie ma kino!
Zbierajcie siły 19-30 czerwca.
Nie odejdę, to jest moja truskawka, ja muszę się rozgryźć.
Wybrzeże Gdyńskie. Na czterech
Nie, ja chcę to zabrać do domu, wy mi zabieracie!
Pozytywna energia kumuluje się. Coś jest w tobie.
Zostawcie moją truskawkę! Ale co wy chcecie?
A co cię to obchodzi?
Co nie, co nie?
Zostawcie moją truskawkę!
Spadam.
Dlaczego mają Dlaczego?
Tak wiele się zmieniło.
Tak, Dlaczego mi to zabierają?
Możemy balować.
Nie wiem.
Co ci to obchodzi?
Możemy robić, co chcemy.
Wymiataj.
Rób swoje.
A, moje ręce!
Jesteśmy
Nie zostawię tego!
Niepodległość, wolność, zabawa.
To boli!
Tą wogę.
Dość to gestapowców! Dość to gestapowców! Zostawcie mi zabrać mój towar! No to zostawcie mi to! No dlaczego mi zabieracie to, co moje?
Zdjęcia twarzy i numery spisuj.
Gdzie mi tu zwracają uwagę?
Masz kartkę? Jeszcze też tym zajmuję, daj.
A nie bądź! Ty mi żonę bajerował się na samym czci, frajer! No i przychodzi żonę bajerował, a teraz bo w urzędzie pracuje?
A pan kupił ten towar, czy pan zabiera? No ja nie wiem. Dlaczego pan zabiera? Jak tak można?
Proszę odejść, powiedziałem. Zaraz panu udzielę. Proszę odejść.
Dzisiaj
Dlaczego Jak pan tak może w ogóle?
Ale to znaczy moje
W ogóle bez serca.
No, nie mają serca, nie mają.
Dajcie spokój.
Zobaczcie, co robicie, zobaczcie, co robicie. Jest tu utrudnienie, jest przejścia.
Jakie? A tam po
Przejścia do metra.
Dobra,
Przejścia do metra.
Komu się dajcie sprzedać żywności?
Zobacz, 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 jak szarpią kobietę, no. Zobacz. No. Trzeba filmować.
Do rzecznika prasowego Straży Miejskiej.
Zobacz, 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 zobacz. Zobacz, zobacz, zobacz. Zobacz, to już jest w ogóle.
A co on robi? Dlaczego się nie usunie?
Broni swojego.
Ale ludzie chcą żyć. Przecież nikt nie kradnie. Każdy chce żyć. Oczywiście. To temu panu się spakować.
O co chodzi?
Chcę się pakować, oni jak bandytę! Za Niemca tak nie było!
Dlaczego pan tak w parku? Dlaczego pan tutaj
Pan nie ma.
Nie mam handlować! Mam dla mnie pracę, że pójdę do Straży Miejskiej pracować za 3000 tak jak wy! Dajcie mi to!
Dosłownie. I dadzą nawet towaru sprzątnąć, tak?
Dajcie mi sprzątnąć mój towar! A nie mi, bo zabierają truskawkę!
Marnować, kombinować. Ja tam, proszę pana. To można do ciebie. Uważa pan, że ma pan rację, naprawdę? Ja rozumiem, ale z człowiekiem się tak nie postępuje, wie pan? A co pan z nim zrobił? A co pan, jak pan się zachował?
Kurwa, mam małe dziecko na utrzymaniu, a wy mi kurwa! Jak bandytem nie! Dlaczego? Jestem bandytą!
Jak wy się w ogóle zachowujecie? Ale tak, proszę pana, potem się dziwicie, że was nie lubią. Ale tak, proszę pana, zatrudnili się nie więzieni, tylko zatrudnili ludzi, co pracują, wie pan? Tak.
Zostawcie moje Ja mam dziecko małe na utrzymaniu! Małe! Ty na mi tam dziecko też nie zrobił! Co byś zrobił? Co byś zrobił? A ty to mi żonę bajerowałeś, teraz się na mnie wścieść, że chodzisz tu! Co mi ubliżasz? Dlaczego ty mi ubliżasz, co? Bo w urzędzie pracujesz, tak możesz ubliżać? Co? Możesz mi ubliżać, bo to w urzędzie pracujesz? Teraz panie, jak z mikrofonem? To wyrywa mój towar! Się mi ubliżać?
Ale pan kawałek gary kradną komuś coś.
To jest urzędnik!
A panowie stoicie,
Jak się bandyta zachowuje! Jak bandyta się zachowujesz? Ubliżasz mi prosto w oczy! Co? Do mikrofonu to powiedz, bandyto!
Za złodziei się weźcie, za złodzieja, nie za ludzi uczciwych. Bo się boicie
Co zobaczysz, to mi zabrali!
Zaraz ci powiem. Czego się z tą pałką, na tego faceta z tą pałką, taki bohater jesteś.
Idę do żony, chwila, moment. Mam tu gdzie to marwargę? Bo mi przyjebał, jeden w łeb mi dał.
Kto?
No strażnik miejski.
Masz, oczywiście, że masz.
A który mnie uderzył, teraz powiecie, jak wy w paru trzymaliście.
Który mnie uderzył? Który? Ten z tyłu mnie uderzył. Widzi pani, jakby tu ludzi nie było, to by było, że nie oni mnie uderzyli, tylko ja ich pobiłem.
Stoicie tutaj, sami podejdziecie, nie? Tylko człowieka atakujecie. Pałka po to wam służy do tego pana? Do tego pana obok wybijają szybę w samochodzie. To uciekacie. To uciekacie po prostu. Taka jest prawda. 10 tutaj.
A jakby ludzi nie było, to by mi powiedzieli, że ja ich napadłem.
Jasne, żeby tak było.
A z łokcia mi można mnie uderzyć, prawda?
Jasne, żeby tak było.
A jakby ludzi nie byli, to byście mnie tu skopali. Nie! Przesadzam? To są ludzie, prawda? No to proszę pani jest. Ale czego mam markę zamkniętą? Od kogo dostałem? Słucham? Co zrobiłem?
To jest po prostu skandal. Jak jest coś poważnego, to się boją, uciekają z pałkami.
I tak mi zabrali.
No taka jest prawda.
A ten mnie jeszcze ubliża w krzywe oczy. A dziwi się pan, czy jestem zdenerwowany? Ja mam małe dziecko na utrzymaniu, wszystko. Z czego ja mam teraz zarobić? To mnie taki przeszedł jeszcze mi w krzywe oczy mnie jeszcze ubliżasz. Ty bandyto! Bandyto! Ty bandyto! Bandyto! Jesteś bandziorem! Zwykłym! Do urzędu przyjmują bandytów takich jak ty! A dziwi się pan! Dziwi się pan! A dziwi się pan! Jak mnie tak utraktowali jak śmiecia! Nie, ja oddam tego, nie! Zabijcie mnie!
Weź się, bo tych worków nie możemy zabierać.
Zabijcie mnie! Zabijcie mnie! Nie! Nie! Nie, bo oni mnie kurde jak bandytę traktują! Za to się handluję truskawką!
Zostaw te worki, są plombami już.
No co z tego, ja nie mogę tego! Nie, nie oddam tego!
Może się pan uspokoić?
Nie oddam tego i tak!
Halo, proszę pana.
Nie oddam!
Halo, dobrze.
Nie, nie oddam! Nie, nie. Masz plombę! Bez plomby mam worek! Nie! Nie, kurwa, nie! Nie, to jest moje! Ja na to ciężko pracuję! Nie kradnę! Nie kradnę, nie kradnę! Nie!
Ale pan podejdziemy, dobrze?
Zaczęliście to teraz.
Każdy chce zarobić, też czegoś żyć.
Halo? To są dwa tu dowódką. Halo? Nie powiem.
To weźcie to do gdzieś postawcie, bo inaczej.
Halo, kto jest tu dowódcą?
Co ja ci dam popalić? Takie słowa do mnie! A co ja zrobiłem? A co ja zrobiłem? Handlowałem, kradłem coś!